Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na orientalne smaki w wersji keto. Naprawdę ten bowl jest przepyszny. Zaczynamy od marynaty do łososia. Mamy tutaj sos sojowy, sezamowy, imbir, odrobina cytryny i możecie dodać odrobinę czosnku. Ubolewam nad składem tych sosów. Niestety no nikt jeszcze nie wymyślił wersji keto bez cukru i bez zbędnych dodatków. Że jeśli potrafisz to zrobić, <laughs> masz sposoby, masz dojścia, to czekam właśnie na takie sosy bez cukru. Ale póki co tym się muszę zadowolić. No i co? Dodajemy tutaj łososia około dwieście gramów. Oczywiście wcześniej musimy go pokroić w dużą kostkę. Zapytacie pewnie, gdzie kupuję łososia. Akurat tego kupiłam w Lidlu. Jest to bioprodukt w plastiku. Oczywiście przed krojeniem go w kostkę ściągamy skórę. Kroimy, wrzucamy i mieszamy. Odstawiamy na bok. Najlepiej to zrobić dzień wcześniej, tak aby ten łosoś przeszedł tymi smakami, bo naprawdę powiem Wam, że to połączenie tej marynaty to jest po prostu genialne. Co udało mi się jeszcze dorwać w Lidlu? Zobaczcie na te wodorosty. Powiem Wam, że troszkę się obawiałam <laughs> robić w domu, bo nigdy tego nie robiłam, ale wystarczy zalać wodą i gotowe. Również z tych wodorostów, jak widzicie z opakowania, <laughs> wzięłam ten pomysł na tego bowla. Jeśli chodzi o wodorosty, dajemy dosłownie dwie łyżki. Ja dałam troszkę więcej, bo zrobiłam sobie na zaś, ale pamiętajcie, że one pęcznieją. Odstawiamy na bok i zajmujemy się ogórkiem. Ja tutaj mam, jak widzicie, obieraczkę, która robi takie parpardele <laughs> z ogórka. Ale możecie również go pokroić po prostu w talarki. Pokrojone, czas na naszego łososia. Wylewamy oliwę na patelnię, rozgrzewamy patelnię i dodajemy łososia. Podsmażamy go, ale pamiętajcie, żeby nie robić tego zbyt długo, bo po prostu będzie suchy. Jak już patrzę, jak to się smaży, <laughs> już co prawda zjadłam tego bowla, ale mam ochotę na więcej i powiem Wam, że no chyba będzie moim ulubionym. W ogóle jest to świetna propozycja na przykład na obiad do pracy. Łosoś podsmażony, zabieramy się za awokado. Genialny sposób na awokado to właśnie taki. Przekrajamy na pół, pozbywamy się pestki i robimy e, kwadraciki i później wyciągamy łyżką. Dajcie znać, czy znacie ten sposób, <laughs> czy nie, czy Wam dopiero pokazałam, aczkolwiek powiem Wam, że no sporo tego się widzi w internecie. Ok, wszystko przygotowane, więc czas wykładać. Wykładamy na początek ogórek, następnie awokado, łososia, nasze wodorosty i oczywiście sezam i szczypiorek. Tego nie może zabraknąć właśnie w orientalnych smakach. I na dobrą sprawę to już jest wszystko. Bowl jest gotowy. Ja Wam życzę smacznego, do następnego. Koniecznie dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i jeśli nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie to zróbcie, bo przepisy pojawiają się regularnie i zawsze możecie sobie do nich wrócić bez problemu znaleźć. No i też wspieracie mnie. Dodatkowo pamiętajcie, że idziemy po sto tysięcy subskrybentów i srebrny przycisk. Dzięki piękne i do następnego. Pa!